No właśnie, kiedy na tą siłownię mam iść, jak to drugi dzień zaczynamy w Barcelonie. Słuchajcie, zaraz wam mniej więcej powiem, co tam na mapach pozaznaczałem. Idziemy właśnie tam. Jak to się nazywa ten lokal?
365.
365.
Albo 69, team.
A my w co graliśmy? 358.
358.
365, kawiarnia. Jedziemy zjeść śniadanie. Czy są ludzie? Nie, są wolne stoliki. Zaczynamy drugi dzień dzisiaj między innymi Sagrada Familia, czyli atrakcja numer 1. Także no zobaczymy, jak to będzie. Na pewno Park Güell i na pewno dobre knajpki polecane przez naszego tutaj lidera wyprawy. Pan Gazda, czy jak z Weszło Travel, no.
<laughs> Pan Gazda.
No dobra, to co, zaczynamy i więcej <laughs> i więcej w kolejnych wejściach.
Pan Gazda.
No i co? I będziemy się kierować zaraz, słuchajcie, na kolejkę, która nas wzniesie na wzgórze Montujac, gdzie wczoraj byliśmy pieszo, niedaleko. Tam mamy stadion olimpijski, tam mamy chyba jakiś zamek. Także będziemy sobie to zwiedzać. Tutaj operator mi pokazuje, żebym pokazał ten ładny krajobraz, te palmy, te budynki, bardzo ładnie jest. Jaka jest temperatura, Mateusz, teraz powiedz?
17 stopni.
17 nie, chyba nie. Nie?
O, już chciałem dodać.
15.
Operator mi mówi, że 15. 15, myślę, że max. Właśnie tak niektórzy chodzą w koszulkach, niektórzy w swetrach, niektórzy w kurtkach, także temperatura jest fajna, przede wszystkim jest słonecznie. Także dzisiaj mamy plan taki, że co, że najpierw kolejką wjeżdżamy, no chyba trzeba będzie też zjechać. Później kierujemy się, o 14 musimy być w Sagrada Familia, o 16 Park Güell.
Przypominam, że wcześniej muszę zjeść.
I po drodze trzeba coś zjeść. Także grafik jest napięty.
Po parku Güell obiad, nie wcześniej.
Także mi to obojętne, ja się najadłem, tak? Zjedliśmy sobie śniadanie dzisiaj w 365. Okej. No i Barcelona momentami gra w ustawieniu 3-5-2, także no zdecydowanie. No dobra, to co? Ruszamy dalej, ruszamy na kolejkę. No jesteśmy właśnie przy Ticket Office na to wzgórze. Kupujemy sobie bilety.
Przygotowane 25 euro.
Bilet kosztuje 12,5 euro, chyba jak dobrze widziałem, w jedną stronę. Będziemy jechać na tamto wzgórze, które o tam jest, o. I stamtąd będziemy próbowali zejść na dół i pojechać do Sagrady Familii. Jak zdążymy, to jestem Jezus Chrystus Superstar. Dobra.
No jesteśmy już na samej górze tutaj. Będziemy kolejką wjeżdżać. Tu mamy plażę. I będziemy się zaraz wspinać na wzgórze, a tam jest dzisiaj cel numer 1, Sagrada Familia. No i właśnie tą kolejeczką za chwilę sobie będziemy wjeżdżać. Jakie nastawienie? Czy podoba wam się ta atrakcja?
Dobrze policzyłem 10. Tak.
Tak?
Klaustrofobię i lęk wysokości.
Ale jak możesz mieć lęk wysokości, jak pracujesz w straży pożarnej, dbasz o zdrowie nas wszystkich tak naprawdę i się boisz wjeżdżać na 40 metrów?
Przykupimy lekarza.
Kto ci dał uprawnienia? <laughs> Powiedz mi. Wchodzimy. Zamek Montjuic. Tak się podobno wymawia. Na najwyższym punkcie jesteśmy teraz. Wjechaliśmy sobie najpierw z Barcelonety kolejką gondolową. Następnie taki dosyć intensywny spacer był na samą górę pieszo, jakieś 20 minut. No jesteśmy na samej górze. Widzimy panoramę Barcelony. Tam będziemy szli, Sagrada Familia. Tam musimy być za 2 godziny. 2 godziny, dlatego jesteśmy tu jeszcze z 15 minut i schodzimy. W tamtych rejonach byliśmy wczoraj na Camp Nou. Tam jest Camp Nou. O, widać, tam jest Camp Nou, które jest obecnie remontowane. Postanowiliśmy tu wejść. Bilet kosztuje 12 euro. 8 euro ulgowy, no ale jeżeli chyba poniżej, nie wiem, na pewno mniej niż 14 lat trzeba mieć, podejrzewam, że z 12 albo 10, wtedy 8 euro. Czy cena jest warta? Nie wiem, szczerze mówiąc, to już od każdego zależy, jest bardzo, bardzo fajny widok. Mamy flagę Katalonii, mamy morze, mamy wieżę. Bardzo proszę. Także tak to wygląda. Śpiewajmy wszyscy razem. Uliczkę znam w Barcelonie, w uliczkę wybiegnie Boniek.
Uliczkę znam w Barcelonie, w uliczkę wyskoczy Boniek.
No ładne są te wszystkie uliczki w Barcelonie.
Sagrada Familia. Dotarliśmy, jesteśmy godzinę przed czasem. Także czas mamy dobry. Możemy jeszcze coś delikatnie sobie przekąsić. Później mamy w planach
Park Güell.
Park Güell. Także no rewelacja, rewelacja. Czasowo powinniśmy się wyrobić. Tylko w Sagradzie Familii no godzina to jest maks, nie? I później musimy ostro z buta lecieć, nie?
Jak pójdę do Cannabis Shop, to mogę chodzić cały, cały noc.
Widzimy tą konstrukcję. Jak to tam wszystko wygląda. Sagrady Familia, bilety 100? 110 zł chyba wyszło na głowę, z tego co pamiętam. Po 110 zł. Piękny budynek. Mamy tutaj wejście na godzinę 14:15. Nie wiem, czy tam poprzednie ujęcie to złapało, ale koszt 110 zł na głowę. I chyba warto. Mamy jakąś tu opcję z audioguide'em, mamy pobraną aplikację do tego, słuchaweczki. No i możemy tutaj spędzić maksymalnie godzinę, no bo stamtąd musimy lecieć do parku Güell. Okazuje się, że tam chyba, no nie wiem, transport publiczny nie dojeżdża, także będziemy musieli iść pieszo i nie wiem, czy nie pod górę. No także myślę, że będzie to trochę męczące. No cóż, zobaczymy. Ikoniczne miejsce konstrukcji Antonio Gaudiego. Ma być podobno ukończone w tym roku i ma to jakiś związek bodajże z rocznicą śmierci albo urodzin Gaudiego. Mamy 15 minut, czy nawet 13 do wejścia. Mamy bilety. No idziemy. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to będzie w środku wyglądało.
Z zewnątrz na pewno nie.
Mateusz, kilka słów.
Ja, podjadłem. Jestem wdzięczny, że daliście mi podjeść kepsa.
Zjadłeś co? <laughs> Co sobie zjadłeś, powiedz nam.
Zjadłem sobie kebaba za 5,50.
Mhm. Tak, czy będziesz miał siłę, żeby później pół godziny iść do parku Güell? Prawdopodobnie pod górę.
Tak, będę miał siłę, żeby iść do parku Güell.
No i
Lecz
ja własnymi rękoma tutaj dotykamy. Tu sam Gaudi tutaj dotykał to.
Raczej nie sądzę.
No a ja sądzę. Rzucę okiem na to wszystko, cały czas w budowie widzimy. No to taka główna atrakcja chyba tej Barcelony, nie? Tak mi się wydaje.
bardzo możliwe.
Główną atrakcją moim zdaniem jest Camp Nou.
Nie, no tak, generalnie jeśli chodzi...
Tam w budowie jest Sagrada Familia w renowacji.
Ta, wszystko tu się buduje na nowo. No ale co, generalnie 2 dni raptem jesteśmy i dużo już, nie? Jużśmy zwiedzili.
Bardzo dużo.
Nawet bardzo dużo. Także super, o to właśnie chodziło. Naprawdę Barcelona robi na mnie wrażenie. Duże. To prawda. Psują te dźwigi troszkę tutaj ten widok, no ale co zrobić?
No.
Będzie jeszcze ładniej kiedyś. Miejmy nadzieję, że tu jeszcze kiedyś człowiek wróci.
Sagrada Familia jesteśmy, mamy tutaj audio guide'a. No i cóż, będziemy zwiedzać sobie zgodnie z tym. No potężna konstrukcja. Mam już kilka słów, jak ci się podoba?
Tak w środku tak średnio mi się to podoba.
No, mi też, <laughs> szczerze mówiąc.
Kościółek jak kościółek. Wiele takich widziałem.
No jest solidnie zrobiona, wydaje mi się, że więcej takich ładniejszych zdobień widziałem gdzieś, wiesz, w Pradze czy gdzieś tam, nie?
Ja też. Z zewnątrz robi wrażenie, ale no w środku już tak dla mnie nie do końca.
Mhm. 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 No i słuchajcie, idziemy z jakąś kolejnością chyba, nie? Pójdziemy. Tu czwórka jest.
No tak.
No cóż, idziemy na zwiedzanie. Sagrada Familia. Sagrada Familia. Zwiedzamy. Naprawdę ładne zdobienia, witraże, wpadające światło do środka. Także bardzo jasne pomieszczenie. Tutaj gdzieś tam zaczęliśmy od wejścia, od powiedzmy takiej, nie nazwę tego wystawy, ale takiego elementu o nazwie las. No i z tego, co tutaj mówił audio guide, Gaudi projektując Sagradę Familię, był związany z przyrodą i chyba te kolumny tutaj miały symbolizować drzewa. Także widzimy takie elementy zieleni, czerwieni, pomarańczu. Oczywiście obowiązuje tutaj dosyć strefa ciszy, więc nie będziemy mówić za głośno. No kolejna ciekawostka, także krypta jest tutaj nawet najstarszą częścią Sagrady Familii. Jest częścią tej bazyliki, miejscem, gdzie Gaudi został pochowany 12 czerwca 1926 roku przez mieszkańców Barcelony, którzy no gdzieś tam wyszli w tym czasie na ulicę w czasie jego uroczystości pogrzebowych w docenieniu jego pracy. Na dole jest krypta i odbywane tam są msze normalnie. Tutaj kolejny widok na kryptę.
No, ostatni rzut oka na Sagradę Familię i doszliśmy wszyscy komisyjnie do wniosku, że jednak z zewnątrz to robi dużo większe wrażenie niż wewnątrz, no ale jest tych detali trochę, nie?
Jest dużo.
Panowie, naprawdę, też mi się tak wydaje. Witraże, mi się podobało to, że te witraże na zielono, przez które pada słońce, sprawiają, że te kolumny wyglądają jak drzewa, tak? Tego dobrze brać jakieś guidy i tak dalej, zrobić jakiś research. No jest dużo detali, jakby się tak przyjrzeć, jakieś zdobienia, krzyże.
O guide chodziło o audio guide czy o mnie?
Ogólnie, o każde źródło informacji. <laughs> Słuchajcie, ruszamy do Parku Güell, pół godziny pieszo. Myślę, że trochę pod górę może być. Gotowi jesteśmy. Dobra, komu w drogę, temu czas. A nasze hasło dnia. Także będziemy podziwiać tutaj piękno przyrody i genialną, podkreślam, genialną architekturę Antonio Gaudiego.
No i pogodę.
Tak, pogoda jest bardzo dobra, powiedziałbym, że z 15 stopni, jest bardzo ciepło.
Pan jest Polakiem, też skanuje mapę.
No, <laughs> idziemy zwiedzać. No i co? Więcej na przebitkach. Park Güell.
Jak ten idiota krzyczał. Jak tego nie słyszę.
Papugi na drzewie.
Jedzą chłopcu z ręki. Że my nie mamy nic do jedzenia od ptaków. Trzeba kupić słonecznik w supermarkecie.
Ja mam, patrz.
Ah, te l'hanno dato? No.
Guarda cos'è.
Ah, vieni.
Guarda.
È questo.
Niszczysz właśnie przyrodę, myślę, że to jest
Anch'io. Ma non hanno i nasi questi. Ma fammi un video. Hai fatto il video? Guarda, guarda come lo tiene in mano.
Park Güell.
Che intelligenti uccelli, guarda.
Park Güell, kolejny widok. Sagrada Familia. Kolejka, z którą dzisiaj jechaliśmy. Z górze Montjuic, czy jakoś tak. Montjuic. No bardzo, super miejsce, po prostu super miejsce.
Nie ma śniegu.
Nie ma śniegu. I tak tutaj mówimy sobie, jak sobie pomyślimy, że za 24 godziny, nie no więcej, tak? No będziemy musieli no już do mrozów wrócić, no to nie jest to przyjemne, ale póki co się cieszymy.
Mateusz, teraz dwa słowa chciałem, żebyś tutaj opowiedział o tym, skąd się palmy wzięły tutaj, bo wiem, że ustaliłeś coś na ten temat.
No tak, palma karłowata jest rodzimą palmą tutaj w Hiszpanii, reszta jest chyba przywieziona gdzieś tam przez Hiszpanów z różnych kolonii pewnie i nasadzona na mieście przez ludzi.
Czy one się nie wzięły znikąd, chcesz powiedzieć?
Nie wzięły się znikąd, dokładnie.
Jednym słowem, Hiszpania jest naturalnym środowiskiem palmy karłowatej.
Dokładnie.
O, dobre podsumowanie. No mi się bardzo te palmy podobają, bardzo. Idziemy dalej zwiedzać Park Güell.
A mi to, co jest w nim.
<laughs>
Korona.
No i cóż, opuszczamy Park Güell. Idziemy sobie teraz do knajpki.
Nie no, jeszcze idziemy tam do tych budynków.
Tak, idziemy jeszcze zobaczyć te budynki, ale już jesteśmy na samym dole, bo byliśmy na samej górze Parku Güell. Naprawdę robi wrażenie te detale, które tu są. No i zaraz pójdziemy sobie jakieś knajpki, coś wszamać. No. Ja również, tak? To jest dobra atrakcja.
Tą Sagradę Familię w środku.
Mamy wielką krewetę i paeję. W końcu się doczekaliśmy.
Dobre nawet, no.
Zamówiona paella, czyli narodowe danie kuchni hiszpańskiej. No myślę, że nam smakowała. W trójkę się
Bardzo dobre. Ja nie jadam takich rzeczy, ale było smaczne.
Mateusz symbolicznie zjadł.
Lecz
My się, ja nie powiem, że pękam, ale pojadłem, jest okej.
nie tylko jedzenie, ale i obsługa. Fenomenalne.
Tak?
Obsługa fajna, tak, dokładnie.
Tak. Kelner tutaj ogarniał naprawdę. Niedługo się czeka niestety, no ale co zrobić? Koszt 52 euro wyszło, tak? Za paellę dla... To on za dwie osoby policzył. No jeszcze na koniec Barceloneta, czyli plaża tutaj w Barcelonie. Bardzo duża, bardzo ładna. No nie jest też jednak koniec dnia. Jeszcze jedziemy sobie na taras tutaj w galerii handlowej, którą odwiedziliśmy pierwszego dnia. Także ciekawa w ogóle konstrukcja tutaj. No i zobaczymy jeszcze, jak z wieczora będzie wyglądała Barcelona. Tu chłopy widzę, że nie dotarli do sklepu Barcelony, gdzie młody chciał sobie kupić czapkę. No ale my zobaczymy, jak jest na tarasie w takim razie. To jest terraza. Barcelona wieczorem. Tam byliśmy wczoraj.